Pewnego ranka dyrektor liceum we Wrocławiu, Paweł Zalewski, przechodził korytarzem, gdy zauważył, jak pani Ewa, sprzątaczka, pochylona nad wiadrem, powoli myje podłogę. Zawsze pracowała w ciszy, niezauważona, przychodziła wcześnie i wychodziła późno. Ale tego dnia coś się zmieniło. Gdy podniosła rękę, by poprawić włosy, rękaw jej uniformu zsunął się nieco w dół, odsłaniając duży, ciemny siniak na przedramieniu. To nie było przypadkowe stłuczenie. Był świeży, głęboki i niepokojąco wyraźny. Paweł niczego po sobie nie pokazał, ale nie mógł pozbyć się uczucia niepokoju. Następnego dnia przyjechał wcześniej i znów zobaczył panią Ewę. Teraz siniaków było więcej. Zaczął dyskretnie zbierać informacje, przejrzał nagrania z monitoringu, sprawdził jej kartę czasu pracy, wypytał ochronę innych pracowników. Nikt nie wiedział, gdzie mieszka, prawie nikt z nią nie rozmawiał. Jej istnienie zdawało się ograniczać tylko do murów szkoły. 2 dni później dyrektor Zalewski wyszedł z pracy w tym samym czasie co ona, niby przypadkiem. Pojechał za jej starym, zdeżelowanym samochodem na obrzeża miasta, w rejon, gdzie ulice nie miały nazw, a domy stały blisko siebie. Z daleka zobaczył, jak z drzwi jej domu wyszedł wysoki mężczyzna i brutalnie chwycił ją za ramię. Nawet nie stawiała oporu, po prostu spuściła głowę i weszła do środka. Następnego dnia dyrektor zebrał dokumentację, zadzwonił do odpowiednich służb i złożył zawiadomienie. Nie był pewien, czy to pomoże, ale nie mógł pozostać obojętny. Tydzień później dom, w którym mieszkała pani Ewa, odwiedziła policja, pracownicy opieki społecznej i adwokat, którego na własny koszt wynajął sam Zalewski. Mężczyzna został aresztowany. Okazało się, że pani Ewa miała nie tylko ślady przemocy fizycznej, ale też zabrano jej dokumenty i od lat znajdowała się pod jego pełną kontrolą finansową i psychiczną. Wiadomość szybko rozeszła się po szkole. Grono pedagogiczne było w szoku. Nikt nie mógł sobie wyobrazić, że za spokojnym uśmiechem sprzątaczki kryje się tyle bólu. Pani Ewa tymczasowo odeszła z pracy, a na jej rzecz zaczęły napływać datki od pracowników i rodziców uczniów. Dyrektor zapewnił jej ochronę prawną, tymczasowe mieszkanie i zaoferował stanowisko w szkolnym sekretariacie. O czynie dyrektora Zalewskiego nie mówiło się głośno, ale wszyscy wiedzieli, kto to wszystko zapoczątkował. Nie chciał rozgłosu, po prostu zrobił to, co uważał za słuszne i w ten sposób zmienił czyjeś życie. Cóż za niesamowita historia. Drodzy przyjaciele, jeśli spodobał wam się ten materiał, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, przed nami jeszcze wiele ciekawych historii.